A ja nie będę tego robił, to, to już jest mobbing. Pan powinien mieć w ogóle sądowy zakaz zbliżania się.
Zetka w firmie to jest duże wyzwanie dla menadżerów, ale tego nie unikniemy. Menadżer zastępuje rodzica. Menadżer to często jest pierwszy ten dorosły rodzic, który stawia granice, który uczy przekraczania pewnych granic, który uczy radzenia sobie z emocjami. Po pierwsze, warto zrozumieć, że menadżer pełni taką rolę. Po drugie, bardzo ważną rolę pełni zespół. Wbrew pozorom, wychowanie tej zetki to nie jest rola tylko menadżera, ale to jest rola całego zespołu. I czasem to, co jest najważniejsze, to to, czy cały zespół rozumie swoją rolę. Czy mamy w zespole tą kulturę zaangażowania i świadomość ludzi, że trzeba temu młodemu człowiekowi po prostu pokazać, co my wszyscy robimy, dlaczego my te działania podejmujemy, dlaczego my je wykonujemy, jak przekraczamy pewne granice. Jako lider, jeżeli masz zetki w zespole, pamiętaj, że to nie jest tylko twoja rola, ale to jest rola całego zespołu.